Biznesowe inspiracje, problem, rozwiązanie i efekty wdrożenia.
Nazywam się Monika Miśkowiec, jestem pedagogiem specjalnym i dyplomowanym masażystą. Prowadzę gabinet masażu i terapii dziecka MOKIKA w Czarnym Dunajcu.
Jaki był Twój problem biznesowy?
Moim największym problemem biznesowym było to, że w pewnym momencie moja firma przestała przynosić zyski. Wystarczało na koszty, ale już nie starczało na nic więcej. Miałam poczucie, że po prostu nie wiem, co mam zrobić dalej, co robię źle, gdzie popełniam błędy i dlaczego te pieniądze się rozchodzą, gdzie one znikają. A okazało się, że wszystko było winą mojego niepoukładania, niepilnowania tego, co się dzieje w firmie i gdzie to faktycznie się rozchodzi. Pojawia się ogromna frustracja i zastanowienie się, czy jest sens w ogóle prowadzić dalej, skoro już nie widziałam ochoty, nawet mi się już nie chciało, no bo tak, ja nie mam na to, żeby być na swoje życie. Tu za chwilę się od nowego roku podnoszą wszystkie opłaty, wszystko się podnosi, a tu coraz mniej tych pieniędzy zostaje. A co gorsza, nawet wszystkie oszczędności, które miałam, zaczęły już topnieć, one po prostu zniknęły. No i, i to już był taki bardzo krytyczny moment w mojej działalności, w moim życiu w ogóle, czy dam radę, czy się utrzymam, czy nie trzeba będzie po prostu zamknąć wszystkiego i się stąd wyprowadzić.
Jakie rozwiązanie wprowadziłaś dzięki coraz lepszej firmie?
Chcąc poprawić pracę swojej firmy, korzystałam z programu rozwoju Coraz Lepszej Firmy. Jednak nie wdrażałam tych lekcji. Były odsłuchane, gdzieś tam coś się pojawiło, że można by było zmienić, jednak nigdy nie były do końca dobrze wprowadzone ani zrealizowane. I tu pojawił się telefon od sprzedawców Coraz Lepszej Firmy z propozycją programu Coraz Lepsze Doradztwo. I tak rozpoczęła się moja współpraca z Franciszkiem Niemyckim. Zaczęło się od tego, że zadał mi dużo pytań, na które nie potrafiłam odpowiedzieć. Pierwsze pytanie było, jakie są liczby, czyli jakie są zyski dokładnie, jakie są wydatki. I mówię, no jeszcze o ile wydatki byłam w stanie przeliczyć, to zysków w ogóle, bo nigdy tego wcześniej nie robiłam. Potem ile klientów, jacy ci klienci się pojawiają, no to też nie odpowiedziałam, bo też nigdy tego nie sprawdzałam. No i to się okazało, że wychodziło dużo rzeczy, na które nigdy wcześniej uwagi nie zwróciłam. A największą rzeczą, którą wyszło, że jestem przede wszystkim pracownikiem w tej firmie i w ogóle nie patrzę na firmę od strony zarządzającej, ani budującej, ani robiącej jakieś konkretne cele przyszłościowe. Franek przede mną jest ten krok i podpowiada mi, popatrz, bo za chwilę się będzie coś działo i już musisz na to zwrócić uwagę. Zwróć, czy to jest warte w tym momencie twojej uwagi, czy nie. Pojawi się nam niedługo problem z szukaniem pracowników, więc już mnie przygotowywuję do całego procesu tworzenia rekrutacji, pisania ogłoszenia i, i, i całego procesu związanego z nowym pracownikiem.
Jakie są efekty wdrożenia tego rozwiązania?
Efektem wprowadzenia zmian było przede wszystkim wprowadzenie zmiany cennika. Było to dla mnie na początku bardzo przerażające, jak przyjmowałam to szczególnie rodzice dzieci niepełnosprawnych, ale okazało się, że byli bardzo wyrozumiali, zrozumieli i nie było z tym żadnych problemów. Zmieniliśmy również cennik masaży i W rezultacie okazało się, że zaczynają zostawać pieniądze. Byłam w stanie sobie w końcu pierwszy raz wypłacić prawdziwą pensję i zaczęliśmy powolutku generować oszczędności, odbudowywać poduszkę finansową. Kolejnym efektem jest bardzo mocne pilnowanie budżetu, dokładnie spisywanie wszystkich wydatków, dokładne zapisywanie, spisywanie wszystkich przychodów, ustalenie celu na każdy miesiąc, ile chcemy zrealizować masaży, ile terapii, aby osiągnąć ten cel, który sobie założyliśmy. No i to zaczęło przynosić efekty, że te pieniądze się nie rozchodziły na jakieś drobne rzeczy, na jakieś niepotrzebne rzeczy, tylko był, każdy wydatek jest mocno przemyślany, czy jest konieczny, czy nie jest. Dużo przyniosło też zmiana systemu, który prowadziliśmy, rejestrację, obniżenie reklam na Facebooku, które już nie wszystkie były też rentowne i się opłacały. W ogóle do przedstawicieli, podkładów, niepodkładów, wszystko po prostu przeanalizowaliśmy, szukaliśmy innych możliwości. Dla mnie konsultacje z Frankiem są ogromnie wartościowe, ponieważ ja dużo nie wiedziałam. On mi przedstawił po kolei, jak coś ma wyglądać. Przedstawia mi wszystkie rozwiązania. Nie to, że on mi mówi i robi za mnie. On mi po prostu podrzuca różne programy nawet z C L F-u, które pomagają mi rozwiązać problemy, czy nawet z pracownikami, jak dużym wyzwaniem u mnie były spotkania grupowe, czego nigdy wcześniej też nie było. Dzięki niemu się rozwiązały takie problemy. Bardzo mocno to, że o, ja wiem, że ja muszę się powiedzieć, co zrobiłam, czego nie zrobiłam, pilnuje mnie w tym, że ja muszę zrealizować te zadania. Nigdy nie ma słowa krytyki, zawsze jest wsparcie, zawsze jest pomoc, zawsze jest pokazanie problemu z zupełnie innej strony, na którym na przykład wcześniej nie zwróciła w ogóle uwagi. Daje to ogromne wsparcie. To, to już sobie w tym momencie nie wyobrażam prowadzenia firmy na razie bez Franka, póki się nie nauczę tych rzeczy wszystkich, które mi tam proponuje.
Jeżeli czujesz, że coraz lepsze doradztwo jest dla Ciebie, zostaw nam swój numer telefonu. Oddzwonimy i wspólnie sprawdzimy, czy Twoja firma na tym skorzysta. Link do prostego formularza znajdziesz w opisie tego filmu.